Przechadzając się po internecie, drogi zaprowadziły mnie na stronę ProShop, a tam ceny R T X-ów pięć zero osiem zero. Zobaczmy, co tutaj jest za informacja. Proszę Państwa, nie wiemy, czy to jest duża marża tego sklepu, czy to jest bardzo mała marża tego sklepu. Nie mamy porównania z innymi sklepami, więc może to być super tanio, a może być bardzo drogo. Albo standardowo, nie wiemy. tysiąc dwieście dwadzieścia dziewięć euro za WindForce'a trzy, czyli podstawowa wersja. Okej. Za również Asusa musimy tyle samo zapłacić, podstawową. Bogatsze wersje już nawet tysiąc pięćset pięćdziesiąt dziewięć euro, Aeros Master. Wersja chłodzona wodą tysiąc sześćset sześćdziesiąt dziewięć, to już jest bardzo dużo za pięć zero osiem zero. Czy jest Ci potrzebne chłodzenie wodą do tej karty? Wątpię, ale mogę się mylić. Wygląda całkiem fajnie. Wersja Aero O C tysiąc czterysta euro. Aero Master tysiąc pięćset również, a wersja również wodna, lecz bez kulera kosztuje tyle samo, co jest dziwne. No przecież nie dostajesz kulera, to powinno być taniej z dwieście euro. No co najmniej sto euro taniej powinno być. Taki kuler to nie są tanie rzeczy. No wiadomo, że tutaj dostajesz, ym, opcję, która jest przeźroczysta, lepiej wyglądająca, no tak na pierwszy rzut oka, ale jednak takiej samej ceny jest to dziwne, ale prawdziwe. Więcej cen nie widzimy, a zobaczmy sobie wersję pięć zero dziewięć zero, co nas tutaj może zaskoczyć. I mamy tylko jedną cenę, nie ma podanych w innych. I mamy za Asusa T U F wersję dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt pięć euro. Czy to jest dużo? Trochę jest, no. Jednak jest. Okej. Standardowo referent kosztuje dziesięć tysięcy tam dwieście złotych, co jakoś tak mniej więcej, prawda? Więc tutaj, no, jest w porządku moim zdaniem. To jest nie najtańsza wersja, bo to jest wersja T U F. A ja osobiście będę celował w wersję Astral, która moim zdaniem jest przepiękna wizualnie. Zobaczcie, jak to wygląda, ale to jest mistrzostwo po prostu. Ten ring taki, ten metal. Podoba mi się. A szczególnie podoba mi się opcja, e, no, chciałem pokazać. Z góry, o, mam dodatkowy wentylator, jest inaczej. Ja lubię takie inne troszeczkę. Fajnie. Czy będzie, oby nie było głośno, prawda? No i mamy takie delikatne R G B, które pewnie można wyłączyć. Republic of Gamers, ale wygląda solidnie.
No dobrze, dodatkowo oczywiście dwa H D M I. To jest bardzo fajne, dodatkowe, bo ja używam telewizorów jako monitorów i dwa H D M I jak najbardziej mnie się przyda. Czym więcej, tym, tym lepiej, bo jeszcze projektor, jeszcze kolejny monitor tam. E, więc no oczywiście mogę użyć przejściówki do DisplayPorta, no ale przejściówka to nie jest to samo. No bo czasami ta przejściówka nie zadziała i mi pokazuje mi się ekran Full H D, źle, źle przeskalowało, a H D M I to H D M I, niezawodne. I na to będę miał oko. No dobrze. Od trzydziestego oczywiście, od godziny szesnastej. Widzieliśmy, że o szesnastej. No dobrze, to jest z najnormalniej na internecie. Możesz wygooglować ProShop i, i, i jest ta cena ProShop F I. Więc myślę, że tutaj nie zdradziłem nie wiadomo czego, no bo ktoś podał, no to ja ci tylko pokazuję. Także proszę mnie nie linczować, bo ja chodzę po internecie i szukam właśnie różnych głupot i tutaj takie ci mm, znalazłem. Fajnie. Czy to jest dużo, czy to jest mało? Dajcie znać w komentarzach. Pozdrawiam i polecam.